O panu Tralalińskim. W Śpiewowicach, pięknym mieście, na ulicy Wesolińskiej mieszka sobie słynny śpiewak. Pan
Tralisław Tralaliński.
Jego żona, jego córka, jego synek, jego piesek,
Tralalona, Tralalurka, Tralalinek, Tralalesek.
No a kotek?
Jest i kotek.
Kotek zwie się
Tralalotek.
Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna.
Tralaluszka.
Co dzień rano po śniadaniu zbiera się to całe grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosnkę ulubioną. Gdy podniesie pan swą pałeczkę,
Tralisław Tralaleczkę,
wszyscy milkną, a po chwili śpiewa cały chór piosneczkę.
Trala, trala, tralalala, tralalala, trala, trala.
Tak to pana Tralisława jego świetny chór wychwala. Wyśpiewują, tralalują, a sam mistrz batutę ujął i sam w śpiewie się rozpala.
Trala, trala, tralalala.
Już w kuchni i w garażu słychać pieśń o gospodarzu. Już śpiewają domownicy i przechodnie na ulicy. Jego szofer
Tralalofer, tralalarka, tralalówka, tralaleciarz,
i kucharka, pokojówka i gazeciarz, i sklepikarz,
tralalikarz,
i policjant,
tralalicjant,
i adwokat,
tralalokat,
i pan doktor.
Tralaloktur,
Nawet mała myszka szara,
tralaliszka,
choć się boi kotka, kotka, siadła sobie w kątku, w ciemnym tralalątku i też piszczy cichuteńko.
tralalotka, Trala, trala, tralaleńko.